Dzień dobry kochani, witam wszystkich. W weekend, tak jak zazwyczaj Wam coś nagrywam, nie będę w stanie. Tak więc chcę Wam teraz kilka rzeczy nagrać. Tak żeby, nie wiem, czy wstawię może jedną z nich może dzisiaj, może mi się uda wstawić coś w weekend, aczkolwiek wolałbym nie, ponieważ chciałbym weekend dedykować czemuś. I chciałbym też Wam kilka rzeczy tutaj poruszyć. Chciałbym Wam powiedzieć, że akurat dla tych, którzy siedzą teraz w domu, <clears throat> poleciłbym, abyśmy spożytkowali ten czas jak najbardziej dla Boga, dla przybliżenia nas z Bogiem. To nie jest właśnie tylko czytanie Biblii, ale właśnie co jeśli zrobimy post. Zrobimy post od wszystkiego. Post od telefonu, post od internetu, post od jedzenia, post od rzeczy świata, aby usłyszeć, aby czekać na głos Boga. Tak więc oczywiście chcę właśnie od jutra chcę ja sam to zrobić. Chcę piątek, sobotę i niedzielę, chcę 3 dni na to przeznaczyć. Poprzednio robiłem już to kilka razy i uwierzcie mi, po drugim dniu już praktycznie nie chce się nam jeść. Aby doradzić Wam tylko, jak walczyć z ciałem, po prostu trzeba ciału naszemu mówić, że jak będziesz podskakiwać i naprawdę twierdzisz, że nie wytrzymasz, to ja będę jeszcze dłużej, to ja jeszcze będę tydzień, 2 tygodnie, aż ciało się zamknie. Jesteśmy silniejsi niż myślimy naprawdę. To ciało jest ciałem złym, niestety to ciało nas ciągnie do czegoś. Szatan ma kontakt do nas poprzez nasze ciało. Co właśnie chciałbym, abyście przeczytali w tej kwestii, to oczywiście pamiętacie słowa Jezusa, że gdy pościmy, nie wskoczmy w ten, abyśmy nie chodzili i wszystkim nie pokazywali się, nie krzywili naszych twarzy, naszych oblicz, że jest nam ciężko, abyśmy obmyli naszą twarz. <clears throat> My to musimy uczynić przed samym sobą też. Nie tylko uważam przed ludźmi. I w 58 rozdziale Izajasza Przeczytajcie to już sobie sami, ile tu jest, bo naprawdę musicie to przeczytać sami kilka razy też często, ponieważ tu jest wiele informacji, tak aby to dotarło. Ale zwrócę Wam uwagę zwłaszcza na werset 6. Zwłaszcza, ale jak mówię, to jest wszystko ważne, to jest wszystko ważne. Gdyż tutaj czytacie o tym, że w tym czasie, gdy ktoś pości właśnie i chodzi się z kimś spiera. Chodzi swoich pracowników wykorzystując różne rzeczy, ale od szóstego wersu czytamy: <clears throat> Lecz to jest post, w którym mam upodobanie, że się rozwiązuje bezprawne więzy, że się zrywa powrozy jarzma, wypuszcza na wolność ucieśnionych i łamie wszelkie jarzmo, że podzielisz swój chleb z głodnym i biednym i bezdomnym i przyjdziesz do domu, gdy zobaczysz go nagiego, i przepraszam, i przyjmiesz go do domu, gdy zobaczysz nagiego, przyodziejesz go, a od swojego współbrata się nie odwrócisz. I ja tutaj mam odnośniki zapisałem to sobie sam, do Mateusza 25, 31, 43. Prawdopodobnie Mateusz 25, werset 25, nie werset, tylko rozdział 25. Mi się wydaje, że to będzie 25, 31. Tak, właśnie. Dlaczego to sobie zaznaczyłem? Dlatego to zaznaczyłem, że gdy Syn przychodzi w chwale swoich aniołów, właśnie o tym mówi, czym on właśnie przyjdzie, będzie sądził, będzie w taki sposób mówił. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść, pragnąłem, daliście mi pić, byłem przechodniem, prawda, byłem nagi. Tak więc to jest tutaj, co w Izajaszu jest zapisane, tak, dlatego ja to sobie zaznaczyłem tutaj. Kilka lat temu, jak właśnie czytałem pismo na różnych etapach, różne rzeczy mi się zaczynają kojarzyć z różnymi wersetami. <clears throat> Więc ten post właśnie, ten post, który jest tutaj napisany w Izajaszu, to nie jest tylko post taki, że my przestaniemy jeść. Ten post ma trwać całe nasze życie, wybaczanie, pomaganie innych. To jest tego typu post. Oczywiście mi, jak wy wiecie, że w wielu kwestiach Bóg ułatwił mi post światowy, ponieważ ja filmów już nie oglądam. Nie oglądam filmów na internecie, nawet rzadko kiedy oglądam wiadomości. Czasami mam jeszcze słabość do polskiej piłki nożnej, ponieważ chciałbym zobaczyć, żeby nasi w końcu coś wygrali. <clears throat> To jest jedyna rzecz, ale w chwili obecnej tego nie sprawdzam nawet, bo nawet nie ma, nawet nic w tym dziale się nie dzieje. Tak więc to, co jest słabością naszego ciała, to my z tym musimy walczyć, ja uważam. To za bardzo do czego nas ciągnie. Co wam tu jeszcze powiem ciekawego? Powiem wam tu jeszcze taką sprawę. W 60. rozdziale Izajasza są takie słowa. 16 werset. I będziesz ssać mleko narodów i karmić się przy piersi królów. I poznasz, że ja, Pan, jestem Twoim Zbawcą. Zbawcą, czyli ja jestem Twoim Jeszua, jestem Twoim Jezusem. Zbawienie, to pamiętajcie, to słowo to jest Jezus. A Twoim odkupicielem jest mocarz Jakubowy. Twoim odkupicielem jest mocarz Jakubowy. Tak więc kto jest mocarzem Jakubowym? No wiadomo, Jezus. I zauważcie też, że nie wiem, czy to teraz mi się, czy to mi się uda znaleźć tak szybko, ale w tym całym rozdziale, chyba to będzie w 53, że On jest mocarzem, czyli Jezus, którym jest Jezus i w 53. Tak. I to będzie w 53, 11. Za mękę swej duszy ujrzy światło i jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa wielu usprawiedliwi.
Więc nie nasza sprawiedliwość, tylko poprzez Jego śmierć i zmartwychwstanie my się staliśmy sprawiedliwymi. Oczywiście my też gramy w tym jakąś rolę. Nie tylko jeśli dalej nas ciągnie do zła i my nasze zło tłumaczymy, bo my jesteśmy usprawiedliwieni, to nie tędy droga. I sam ich winy poniesie. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy. Z mocarzami, więc on tu jest nazwany mocarzem i on z mocarzami będzie dzielił łupy. Co tu jest jeszcze ciekawego, wam powiem. W 18 wersecie 60, tu gdzie przed chwilą czytałem, i już nie będziecie słyszeć o gwałcie i o zniszczeniu w obrębie twoich granic. Lecz nazwiesz swoje mury zbawieniem, a swoje bramy chwałą. Zbawieniem, czyli Jezusem. Naszym murem jest Jezus, prawda? A nasze bramy chwałą. No i tu jeśli chodzi o chwałę, to to jest chwała Boża. Ale te słowo gwałt i już nie będziecie słyszeć o gwałcie. To jest ciekawe, to słowo po hebrajsku brzmi Hamas. To słowo gwałt, ono jest słowem, które brzmi Hamas. Tak jak czytaliście, że w jego ustach nie znaleziono podstępu o Jezusie. Te słowo podstęp jest również słowem, które się tłumaczy jako Hamas. I co teraz ciekawego? Nie, może ten krótki film tylko teraz włączę sam, wyłączę, włączę i wyłączę i nagram Wam za chwileczkę coś Ricka Reinera. Na razie. Pozdrawiam.